Cześć! Dzisiaj chciałem zrobić takie podsumowanie całego mojego roku, ale uwaga, tylko na YouTubie, dlatego że na tym YouTubie naprawdę dużo się działo. Mam nadzieję, że mnie obserwujesz już od dawna. Jeżeli obserwujesz, to daj znać w komentarzu, ale nie wiem, czy wiesz, przez cały poprzedni rok dwa razy w tygodniu wypuszczałem filmy związane z, market, z e-marketingiem, związane z dropshippingiem czy sprzedażą w internecie. Było to tak naprawdę jedno z moich e, większych challenge'ów, wyzwań, gdzie no spiąłem się i naprawdę poświęciłem mnóstwo czasu, żeby pojawiły się fajne treści na tym YouTubie. Ale muszę Ci powiedzieć na początku, że no, mój sukces to jest dzięki Wam. Także dziękuję bardzo, że mnie oglądasz, że dasz łapkę do góry, że dasz komentarz, bo dzięki temu moje filmy zwiększają, zwiększają zasięgi. Także dziękuję, że oglądasz. Tutaj jest akurat zdjęcie z pierwszego Dropcampa, gdzie nie ukrywam, ponad połowa osób właśnie przyszła z YouTube'a. To było takie spotkanie, gdzie miałem zaszczyt Was poznać osobiście, co jest naprawdę bardzo fajne, bo co innego jak ja mówię, ktoś tam ogląda, ja nie wiem, kto to ogląda, a nagle okazuje się, że za tymi lajkami, komentarzami pojawiają się e, prawdziwe osoby. Także dziękuję Wam bardzo za to. Więc teraz muszę Ci powiedzieć, na czym polegała, e, na czym polegało to wyzwanie. Więc przez e, w styczniu e, zeszłego roku, e, właściwie w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku postanowiłem, że dwa razy w tygodniu będę publikował filmy. I to był poniedziałek o godzinie dziewiętnastej i czwartek też o godzinie dziewiętnastej. I muszę Ci powiedzieć, że jak na początku zaplanowałem, a co to jest dwa filmy, to nagle okazało się, że jest tym strasznie dużo pracy. E, muszę Ci powiedzieć, że jakby nie mam problemu z wymyślaniem treści, o czym ma być film i tak dalej, bo tych treści mam, e, pomysłów w głowie mam setki, ale z poświęconym czasem, bo przez ten cały rok to zobacz, i ktoś, e, w sensie ja, e, i chorowałem, i byłem na urlopach, i miałem jakieś problemy, i miałem masę pracy w sklepach. Na przykład pod koniec listopada i grudnia, kiedy w moich sklepach naprawdę sprzeda- sprzedawało się masę towarów, to i miałem e, mnóstwo pracy z opiekowaniem się, nadzorowaniem, rozwiązywaniem jakichś tam mniejszych czy większych problemów, no to jeszcze dodatkowo musiałem nagrywać film. Nie użyłem tutaj wymówki, że nie miałem czasu. I tak naprawdę przez ten cały, cały rok tylko raz e, zrobiliśmy taki filmik, że tylko wstęp nagrałem i część daliśmy z, z, z innego filmu, ale to naprawdę, uwierz mi, było masę ciężkiej pracy. No i widzisz tutaj w statystykach, że e, w tym roku udało mi się wrzucić aż sto pięć filmów, czyli jest gdzieś koło czterdziestu ośmiu tygodni, czyli zobacz, dwa, dwa filmy na, na tydzień, masę rzeczy. Było to prawie czterysta tysięcy wyświetleń, czyli no bardzo, bardzo dużo, jak na taki kanał merytoryczny, tak? Bo musisz wiedzieć, że to nie jest kanał związany z rozrywką, gdzie na przykład, nie wiem, Kankana z Grębocic ma kilka milionów wyświetleń, tylko to jest film dla osób no takich jak ty, którzy chcą się coś nauczyć, e, którzy chcą się rozwijać i tak dalej. To nie są popularne e, rzeczy, więc czterysta tysięcy wyświetleń uważam, że jest to bardzo e, dobry wynik. No i też przybyło mi subskrybentów. Musisz wiedzieć, że ja ten kanał już wcześniej, już um, kilka lat temu go stworzyłem, dodałem tam kilka takich filmików, no i tak naprawdę troszeczkę zabrakło mi zapału i zacięcia, żeby tworzyć i rozwijać ten kanał. I dopiero w tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym naprawdę wziąłem się do roboty. No i zobacz, przybyło mi prawie pięć tysięcy subskrypcji. Jest to naprawdę bardzo duża liczba jak na kanał taki e, marketingowy. E, tak jak wspomniałem, trochę nudna tematyka, ale bardzo e, przydatna, bo potrafia e, zmienić życie. No i teraz powiem Ci, ile zajęło mi czasu montowanie tego wszystkiego i nagrywanie. Ja muszę Ci powiedzieć szczerze, że ja jestem odpowiedzialny za, no, za przedstawienie tej treści, wymyślanie scenariuszu i tak dalej. Natomiast nagrywaniem i montażystą jest Rafał, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. I też bardzo często, jak już mi się nie chciało nagrywać, ja mówię, a zróbmy coś innego, to Rafał mówi, nie ma wymówki, przychodź. Dzisiaj go nie ma, dlatego że dzisiaj się trochę rzeczy pokomplikowały. I tak naprawdę gdybyśmy to sobie przeliczyli na dni robocze, no to praktycznie no to czterdzieści sześć dni roboczych. I tutaj też nie chcę się żalić, że to tak tyle czasu zajęło, ale zobacz, żeby odnieść sukces na jakimś kanale, no bo no, ukry-, nie ukrywam, że te pięć tysięcy subskrypcji, subskrypcji to jest jakiś sukces, no e, obstawialiśmy koło ośmiu tysięcy. No planu się nie udało zrobić, e, więc zatrzymać się na, na tych pięciu tysiącach jest to naprawdę e, bardzo, e, bardzo dobry wynik, dlatego że też się cieszę, że tyle osób Was jest i tyle osób stale e, ogląda ten mój kanał, ale to też pokazuje trochę zacięcie i tak samo jak ja mówię, słuchajcie, otworzyć sklep, jak otworzyć sklep internetowy z sukcesem. No to prawda jest taka, że jeżeli przez rok też poświęcisz na to tyle czasu, ile ja na prowadzenie mojego YouTube'a, no to e, sukces masz gwarantowany. Nie zawsze to jest spektakularny. No tu akurat się stało tak, że, że przez ten cały rok żaden z moich filmów nie został taki, wiecie, wiralowy, no bo tak naprawdę, no nie oszukujmy się, to jest e, kanał taki, no mocno, mocno merytoryczny i dla zobrazowania mogę Ci powiedzieć, że jeżeli jest kanał rozrywkowy, to tam na przykład em, YouTube płaci, tak, bo nie wiem, czy wiesz, też zarobiłem trochę pieniędzy na YouTubie, ale o tym może powiem Ci w kolejnym odcinku. A jestem ciekaw, jak myślisz, ile zarobiłem z YouTube'a, z tych reklam, które pojawiają się na YouTubie przez, przez ostatni rok. Daj znać w komentarzu, a obiecuję, że e, może pod tym filmem, czy nagram kolejny film i pokażę, ile na tym zarobiłem. Ale żeby to tak e, przeliczyć, to słuchajcie, jeżeli macie kanał rozrywkowy, na przykład jakieś bajki dla dzieci, albo kankana z Gręboci, czy coś w tym stylu, no to macie Myślę, że tam za milion wyświetleń jest dwa trzy tysiące. Natomiast u mnie jest to znacznie lepiej, około pięć do sześciu razy, ale paradoks na tym polega, że nie jestem popularny tak jak Kankana. Dobra, dajmy spokój tej Kankanie. Tak jak widzisz, tutaj mnóstwo się, mnóstwo czasu zaangażowaliśmy, więc będzie nam miło, jak dołączysz do subskrybentów i dasz lajka. No i też takie statystyki, że dostaliśmy prawie dziesięć tysięcy lajków, dwa tysiące udostępnień tych filmów, prawie tysiąc komentarzy i muszę Ci powiedzieć, że w większości to były pozytywne komentarze albo komentarze od ludzi, którzy chcieli się coś dowiedzieć. Taki komentarz, że ktoś tam pomarudził, coś wyzwał i tak dalej, no to, no to było naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć. No i trzydzieści jeden tysięcy godzin oglądania kanału. Czyli no naprawdę to jest też taki trochę obowiązek, taki, nie wiem, presja, obowiązek, zaszczyt, że tyle osób e, poświęciło czas na oglądanie moich filmów. Także jeszcze raz to dopiero drugie podziękowanie. Dziękuję Ci bardzo za to. Tutaj masz taką zmianę względem dwa tysiące dwudziestego roku i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zobacz, że w tym pierwszym roku dwa tysiące dwudziestym ja tam praktycznie nic nie robiłem, tak? Wrzuciłem kilka takich filmów, no i tak w ogóle nie zajmowałem się YouTube'em, bo jakoś tak no, czasu nie było. Najczęstsza wymówka wśród moich kursantów: nie ma czasu. E, więc tak, żeby nie było, że mam taką wymówkę, po prostu nazwę to po imieniu. Nie chciało mi się. E, tutaj prezentuję Ci trzy top trzy e, filmy, które miały najwięcej wyświetleń. Więc pierwszy to jest Dropshipping Challenge czterdzieści osiem godzin, gdzie pokazałem Ci, jak w czterdzieści osiem godzin można e, stworzyć sklep internetowy, dodać produkt i dodać kampanię. Co ciekawe, udało mi się też tutaj zarejestrować domenę i podpiąć płatności online. Naprawdę e, myślę, że to si- siła podświadomości, ale udało się to zrobić wszystko w czterdzieści osiem godzin. Zresztą jak sobie wejdziesz w ten film, to możesz sobie zobaczyć, kiedy ta domena była działa, e, kiedy domena została uruchomiona i tak dalej. Jest to e, film, który no, najwięcej e, pochłonął też mojego czasu, dlatego że wszystko trzeba było to zmienić. A, to trzeci, dobra, nie, popa- nie popatrzyłem. Na odwrót, Rafał mi na odwrót to e, poukładał. E, później drugi to jest sprzedam to przez siedem dni, czyli wziąłem produkt z niszowca. To jest taki mój portal, gdzie po prostu wklejam produkty, które się sprzedają. Dlatego, że zauważyłem, że bardzo dużo osób nie ma pojęcia, które produkty się sprzedają. I najczęściej to jest tak, że ktoś otwiera sobie sklep, dodaje jakieś szare poduszki i nagle mówi, a, że to oszustwo, że w internecie się nic nie sprzedaje, że to nie ma sensu. Nie, sprzedaje się specjalna gama e, produktów. Ja bym powiedział, że w internecie sprzedają się te rzeczy, które są e, markowe, czyli na przykład porównujesz sobie, nie wiem, iPhone'a, jakiś tam Samsunga i tak dalej. Później rzeczy takie wow, które rozwiązują problem, to są te rzeczy, o których ja polecam. No i trzecia grupa to są rzeczy e, takiego, takie handmade e, i tak dalej. Więc wszystkie pozostałe rzeczy, no to raczej też się sprzedają, ale e, słabiej. No i top pierwszy film, czyli ten, który miał najwięcej wyświetleń, no to jest jaką branżę wybrać.
Więc to jest też bardzo fajny film, zapraszam Cię do oglądnięcia. Natomiast tych filmów taki mój najbardziej ulubiony, ten gdzie no wyszło fajnie, bo tam nie było jakichś dubli i tak dalej, tylko wabank zagrałem, że stwierdziłem, że ten produkt mi się sprzeda, no to był właśnie ta trójka, więc jak masz trochę czasu, zobacz, jak można uruchomić sklep czterdzieści osiem godzin i wygenerować sprzedaż. I to był też taki film trochę e, ukłon w stronę tych osób, które mówią, że no nie mają czasu i tak dalej. A tu wystarczy tylko czterdzieści osiem godzin, ale trzeba sumiennie pracować. No a jak to się wszystko e, zaczęło? Ponad rok temu, to był chyba listopad czy październik, wrzuciłem pierwszy taki film z mojego kursu, czyli o dropshippingu. No i muszę Ci powiedzieć, że się strasznie zdziwiłem, że ten film, który trwa, uwaga, czterdzieści minut, czyli strasznie duży, że on, e, można powiedzieć, załapał takiego wirala na YouTubie, czyli zaczął być, no ludzie zaczęli go oglądać, bo wszystkie te moje filmy tam są też śmieszne. Jak, jak sobie wejdziesz w moje filmy wideo i przeskrolujesz do e, końca, to też tam jest e, grupa filmów, które miały być śmieszne, no ale nie zawsze to wychodziło, że to było śmieszne.
Możesz ile oni mogą tą kasę oddawać? Pół roku temu była płatność za fakturę.
E, I to był ten pro, to był ten film, który, muszę Ci powiedzieć, no załapał. Pokazał mi, że mówienie ludziom o dropshippingu czy o sprzedaży internetowej to jest coś, co ma popularność i może to jest taka swojego rodzaju nisza. E, więc ten film do dzisiaj oglądało pięćdziesiąt tysięcy osób, więc myślę, że całkiem fajny. Komentarzy pod tym filmem jest naprawdę masa. Natomiast jeżeli chodzi o mój ulubiony film, to jest właśnie Drop Life, czyli jak żyję z dropshippingu. E, nie wiem, czy słyszałeś, ale na niektórych swoich filmach właśnie mam taką tezę, że nie, nie wydawaj na Passata, wy, wydaj na pasję, bo muszę Ci powiedzieć, że nie jeżdżę Ferrari, natomiast jak widać, latam na paralotni, pływam na kitesurfingu i tak dalej. E, podróżuję, bo podróże i sporty, czy w ogóle pasja, nieważne jaką masz, to jest najpiękniejsza rzecz, na którą można wydać pieniądze, a nie po prostu e, samochody. Więc motory, paralotnie to wszystkie moje ulubione takie rzeczy. E, jeżeli jesteś ciekaw, no to zapraszam Cię do tego filmu, czyli Drop Life, jak żyję e, z dropshippingu. E, no i na końcu no, chciałem Ci bardzo podziękować, że oglądasz moje e, kanały. E, trzecie podziękowanie. E, właściwie mój kanał, tak, bo mam jeden, mimo że zarządzam też kilkoma kanałami, które są znacznie większe od mojego, ale ten z tym kanałem, z racji tego, że nosi moje imię i nazwisko, jestem mocno związany. E, Także się cieszę. Jeżeli masz jakieś pomysły, co mogę zrobić w kolejnym roku, zachęcam Cię gorąco i daj znać w komentarzu. Jestem też ciekaw, co myślisz o moim kanale. Możesz napisać takie uwagi, tylko pamiętaj, żeby to była taka merytoryczna krytyka, a nie taki hejt. No bo to wtedy no, no nie ma sensu. Można wejść na inny kanał i sobie pohejtować. Natomiast e, jakie plany na następny rok? Muszę Ci powiedzieć, że w następnym roku na pewno e, Zmniejszę liczbę filmów. Postaram się, żeby były dłuższe i takie, można powiedzieć, bardziej praktyczne. Dlatego, że jeżeli pokazuję ciekawy film, na przykład ostatnio dodałem w grudniu teraz filmy o tym, jak robić kampanie mailingowe, to te filmy oglądało dwieście osób, czyli coś, co pozwoli Ci wygenerować dochód pasywny, czyli zbierać, jakby zbierać bazę danych i pokazuje, jak sprzedaż, ma takie małe zasięgi, co mnie jakoś smuci, ale będę się starał, będę się starał robić takie filmy, tak jak tamte trzy, czyli takie challenge, bo myślę, że to jest też fajne, pokazać, że te rzeczy, które ja pokazuję w tym filmie, że one działają. A działają, bo wierz mi, mam ponad dziesięć sklepów, które, gdzie mam wspólników dziesięciu, którzy prowadzą mi te, te sklepy, no i po prostu to wszystko działa. Z tego miejsca dziękuję Ci bardzo, no i życzę Ci udanego, nowego, nadchodzącego roku. Dziękuję, że jesteś i do zobaczenia.